Model Pro 75, więc maksymalna średnica wiercenia wiertłem koronowym, frezem trepanacyjnym jest 75 mm, chociaż istnieje możliwość zwiększenia tej średnicy nawet do 100 mm. Maszyna również nowej generacji, z bardzo sztywnym stojakiem, z jednostronnym otworem pod panel, z drugiej strony jest to odlew. System kasowania luzów, który już był omawiany na przykładzie maszyny Pro 50. Zasada konstrukcji identyczna, korpus skrzyni biegów jest jednym odlewem z suwakiem, co daje bardzo dużą sztywność. Metalowa obudowa silnika, osłona, która zapobiega wydostawaniu się wiórów poza strefę pracy i chlapaniu chłodziwem dookoła. Model Pro 75 wyposażony jest w funkcję przełączania kierunku obrotów. Przełącznik obrotów tutaj zlokalizowany na panelu sterowania umożliwia przełączanie obrotów z prawych na lewe. Zawsze przy przełączaniu kierunku obrotów przechodzimy przez zero, które powoduje wyłączenie maszyny. Zabezpiecza nas to przed przypadkowym przełączeniem obrotów, co mogłoby spowodować uszkodzenia maszyny bądź jakieś niebezpieczeństwo dla operatora. Mamy tutaj zamontowaną w tej chwili oprawkę z gwintownikiem. Chciałem Państwu zademonstrować, jak działa funkcja lewych obrotów, bo jest to bardzo charakterystyczna sprawa w tej maszynie. Zakładamy, że mamy nagwintowany otwór i chcemy wycofać narzędzie. Przełączamy przełącznik z pozycji obrotów prawych, tak jak było to przy gwintowaniu, na obroty lewe i możemy rozpocząć wycofywanie narzędzia. Jak widać, nie daje się włączyć tej funkcji na stałe. Ona działa tylko wtedy, kiedy operator przyciska zielony przycisk. Funkcja ta działa w ten sposób celowo, mianowicie jest to zabezpieczenie przed włączeniem na stałe lewych obrotów, co mogłoby się zdarzyć przez przypadek i na przykład próba wiercenia, na przykład frezem trepanacyjnym na lewych obrotach spowodowałaby uszkodzenie zębów narzędzia. A tak naprawdę obroty lewe wykorzystuje się tylko przy wycofywaniu gwintownika. Przy gwintowaniu tą maszyną korzystamy ze specjalnych możliwości, które nam daje system regulacji luzów suwaka.
Jest to jedyna operacja, przy której operator świadomie zwiększa luzy suwaka. Luzuje się te śruby na tyle, żeby maszyna dała się swobodnie pchnąć ręką w dół, ale nie opadała pod własnym ciężarem. Takie wyregulowanie luzów pozwala gwintownikowi w trakcie pracy ciągnąć za sobą napęd. Operator nie musi, a nawet nie powinien przyspieszać bądź zwalniać poprzez pokręcanie rączkami posuwu. Gwintownik sam za sobą będzie ciągnął napęd, ale uzyskuje się to właśnie przez odpowiednie wyregulowanie luzów suwaka. Typowymi narzędziami stosowanymi do tej maszyny jest frez trepanacyjny. Tutaj akurat frez demonstrowany z zębami z węglika. Frez średnicy 75 mm. I wszystkie narzędzia na stożku Morsa numer 3. Ponieważ maszyna wyposażona jest w przełącznik obrotów lewe-prawe, można stosować na niej oprawki do gwintowania bez ruchu nawrotnego. Wycofanie narzędzia dokonuje się poprzez przełączenie maszyny na obroty lewe. Ta oprawka posiada kompensację poosiową, natomiast nie posiada odwracania kierunku obrotu, gdyż przy stosowaniu tej maszyny nie jest to konieczne. Model Pro 75 wyposażony jest również fabrycznie w system ciągłego podawania chłodziwa, analogiczny zbiornik jak w poprzednich modelach, z zaworem odcinającym i z próbnikiem umożliwiającym ocenę intensywności chłodzenia. Przy czym maszyna ta posiada system, który jest w pełni zintegrowany. Nie jest to wężyk podłączany do uchwytu, natomiast system znajduje się już wewnątrz wrzeciona maszyny. Zbiornik podłączony jest do systemu taką kostką wpinaną w korpus maszyny. Natomiast uchwyt freza wyposażony jest w specjalne wybranie z otworami i przez te otwory dostaje się do wnętrza uchwytu chłodziwo podawane z tego zbiornika. I analogicznie jak w mniejszych modelach wypływa Przez zawór otwierany tym wypychaczem dostaje się do strefy pracy i wypompowywane jest przez zęby freza na zewnątrz. Model Pro 75 jest to maszyna, która posiada płynną regulację obrotów. Obroty przełączane są dwuzakresowo, analogicznie jak w mniejszym modelu, znowu nasz żółw i zając. I dodatkowo w ramach tych dwóch zakresów możliwa jest bezstopniowa regulacja prędkości.